Ty, Wojtek, a ty jak byś zapowiedział Artist Cup?
Zapraszamy na Artist Cup dwunastego piętnastego czerwca. Będzie.
Jeszcze raz, dwunasty czternasty.
<laughs> A, a ty, Wojtek, jak byś zapowiedział Artist Cup?
Zapraszamy serdecznie na Artist Cup dwunastego czternastego. Dobra. Tak. A ty, Kamol, jak byś zapowiedział?
Ja nie jestem taki głupi, od razu powiedziałem, żeby Lopez zapowiedział. Mów.
dwunastego czternastego czerwca, proszę Państwa, korty Royal przy Mrowisku, czwarte Mistrzostwa Polski Artystów Kabaretowych w tenisie. Zapraszamy, będzie naprawdę dużo ludzi.
I Boris Becker będzie przejeżdżał obok Zielonej Góry wtedy.
Nawet Sasza będzie grał w tym roku. <laughs> Się ubawicie.
Tak. Nasz ulubiony tenisista.
Zapraszamy.
Mam już paletkę.